W ostatnim odcinku Maciek znalazł niespodziewany list od gangu Pietruszki. A ja witam was w trzydziestym pierwszym odcinku z serii Prawdziwe Życie Polish Car Driving. Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Po ostatnim odcinku nie wiem co zrobić, czy uciekać, czy zostać w domu. Próbowałem do wujka zadzwonić i nie odebrał, ale najwyżej zadzwonimy później, no a teraz będę musiał jechać do pracy. Więc ja idę do roboty i widzimy się, jak już coś zarobię. Więc ja już wróciłem, no i zarobiłem trzysta pięćdziesiąt złotych, no i teraz muszę pojechać do kolegi, który akurat teraz jest w pracy. O kurde, wujek oddzwania, muszę odebrać. Cześć wujek, bo jest sprawa, dziś rano dostałem list od jakiegoś gangu i muszę spłacić dług w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy złotych i nie wiem co zrobić.
Wiem, o co ci chodzi, bo sam miałem taką sytuację i po prostu udało mi się uciec z kraju i nikt mnie już nie znalazł.
Czyli właśnie dlatego mieszkasz w Ameryce?
No tak, ale ja zostałem, bo mi się tu spodobało, ale ty będziesz mógł wrócić po miesiącu i będzie wszystko okej.
No dobra, to może do ciebie pojadę, co ty na to?
Nie, bo znowu mi zjesz pół lodówki i będę musiał wydawać tysiące na żarcie dla ciebie. Znajdę ci fajne miejsce, kupię bilety i jutro rano polecisz już tam.
No dobra, to będę się pakował, no i pamiętaj, że ty płacisz za ten bilet, bo ja spłukany jestem. Więc ja już się rozłączyłem, no i teraz będziemy jechać do mojego kolegi i pod wieczór pojadę się pakować. Więc ja idę do kolegi i widzimy się, jak już wrócę. Ja już wróciłem, no i teraz jedziemy do sklepu kupić jakieś jedzonko na podróż.
Więc ja idę do sklepu, no i widzimy się, jak już kupię wszystko, co potrzebuję. Więc ja już kupiłem wszystko, co potrzebowałem, sto trzydzieści złotych schodzi z naszego konta, no a teraz jedziemy do dziadka. Więc ja idę do dziadka i widzimy się za niedługo. Już wróciłem, no i teraz będziemy jechać na stację, bo mi się już paliwo kończy. Więc ja idę zatankować, no i widzimy się za chwilę. Już zatankowałem, no i teraz będziemy jechać do kolegi, bo chcę się z nim pożegnać. Chyba wstąpię jeszcze do kantoru wymienić pieniądze. Idę wymienić pieniądze i widzimy się za chwilkę. Więc ja już wymieniłem pieniądze, ale saldo w dolarach zobaczycie dopiero jutro w odcinku, jak już będziemy w Ameryce. No a teraz już jedziemy do tego kolegi. Idę do kolegi i widzimy się za niedługo. Więc ja już wróciłem, no i jeszcze pojedziemy do apteki i będziemy wracać. Więc idę kupić leki. Ja już leki kupiłem, no i już będziemy wracać do domu, bo muszę się spakować na wyjazd.
Więc ja się będę pakował, bo jutro rano mam wylot, no i do zobaczenia jutro w odcinku o szesnastej, do usłyszenia.